I siema, siema, tu Frytki X, a to kolejny odcinek z jak zbudować ziemię, świat w Minecraft, już sam nie pamiętam, jak się nazywa ta seria. Em, I dzisiaj budujemy Francję, e, Belgię, Luksemburg, e, Holandię i tam Guernsey i Jersey. Em, tak więc przejdźmy do budowania. Bloki potrzebne to... W sumie to nie jest potrzebne. E, Bloki potrzebne to ym, czarny beton, żółty beton, czerwony beton, biały beton, niebieski beton i jasno-niebieski beton. I przejdźmy do budowania. Zaczynamy tu, gdzie są te dwa odstające od Hiszpanii i budujemy trzy pojedyncze do góry, trzy, y, trzy w prawo, dwa w, dwa w prawo i kolejne dwa w prawo. Potem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem w prawo. Potem do góry raz, dwa, trzy, cztery pojedyncze do góry. Potem L taka i dokładamy jeden. Potem jeden pojedynczy do góry. Dwa razy dwa do góry. Trzy do góry. Potem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I zostawiacie tu dwa i budujecie tu jeden. Potem tutaj raz, dwa, trzy, cztery w lewo i trzy do góry. Jeden pojedynczy do góry. Dwa razy dwa do góry, dwa w prawo, trzy w prawo, dwa do góry tutaj, trzy do góry, kolejne trzy do góry, jeden pojedynczy do góry, dwa razy dwa do góry, jeden do, pojedynczy do góry i dwa do góry. Tu budujecie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem do góry i do, dokładacie do tego raz, dwa, trzy, cztery do góry. Znaczy w prawo, w lewo, w lewo, w lewo. Się myli wszystko. Jeden pojedynczy do góry, trzy do góry, dokładacie jeden w lewo, L K tutaj, jeden, dokładacie do tego do góry, dwa w lewo, yy, kolejne dwa w lewo i raz, dwa, trzy, cztery do góry. I tutaj dokładacie trzy do góry, tutaj, że zostawiacie jeden blok. Potem kolejne, trzy, znaczy trzy w prawo tutaj i tu też trzy w prawo. Raz, dwa, trzy, cztery na dół, jeden na dół, dwa razy dwa w lewo na dół, jeden pojedynczy na dół, <clears throat> dwa na dół, jeden pojedynczy na dół i potem raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć w lewo, <clears throat> jeden pojedynczy do góry, <clears throat> dwa do góry, dwa w, pra-, da, dwa w lewo, dwa na dół, raz, dwa, trzy na dół, kolejne trzy na dół, trzy w lewo, dwa w lewo, dwa do góry, raz, dwa, trzy, cztery do góry i tutaj dokład, i tutaj do góry trzy, do, trzy w lewo, Dwa do góry po prawej tego, tych trzy, potem trzy w lewo i tutaj dwa i robicie tutaj y, biały, żółty, biały, czerwony, biały, czerwony. I tutaj ro, do, robicie z tego taki kwadrat, czyli dwa, trzy, trzy i tutaj dwa. I po rogach dajecie czerwony beton i resztę wypełniacie żółtym. Potem wracacie tu i dajecie trzy w lewo, dwa w lewo, potem raz, dwa, trzy na dół, yy, dwa w prawo, raz, dwa, trzy w prawo, dwa w prawo, raz, dwa, trzy w prawo, raz, dwa, yy, pojedyncze na dół, dwa na dół, jeden pojedynczy na dół, dwa na dół, jeden pojedynczy na dół, dwa na dół, jeden i po, nie, nie jeden. Potem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć na dół, raz, dwa, trzy, cztery na dół i trzy na dół. Teraz kolory to podchodzicie tutaj i dwa zostawiacie i tutaj robicie niebie-, tutaj po lewej będzie tam niebieski, a po prawej tej, <clears throat> tej niebieskiej kreski będzie białe. Tutaj białe dajecie. Potem podchodzicie tutaj i tutaj budujecie czerwone i po prawej tu będzie czerwony. I tutaj, tutaj biały. I teraz już możecie to wypełniać, ale to potem wypełnię. I teraz podchodzicie tutaj, gdzie jest ta kreska i budujecie dwa do góry yy, i dwa pojedyncze do góry tutaj. I na dole budujecie jasno-niebieski, yy, jasno-niebieską kreskę, białą kreskę i czerwoną. I to jest Luksemburg. Teraz przechodzimy do Belgii, czyli budujecie raz, dwa, trzy do góry, jeden dokładacie, dwa do góry, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem w lewo, potem trzy w lewo i jeden na dół.
Tutaj podchodzicie i tutaj robicie kre kreskę. Oczywiście możecie też z czarnej terakoty, ale ja używam czarnego betonu. Potem tutaj będzie żółty. I tutaj jest żółty. I czerwony jest tu. To nie jest jakoś dużo roboty, żeby to wypełnić, bo to są małe kraje, co teraz wypełnię. Hmm. Teraz to żółtym i czarnym. Teraz do Holandii to podchodzicie tu i budujecie dwa do góry. Oczywiście pojedyncze. Potem trzy do góry, dwa do góry, kolejne dwa do góry, dwa pojedyncze do góry, trzy na dół, dwa w prawo, jeden do, pojedynczy do góry, dwa razy dwa do góry, kolejne dwa do góry, cztery w prawo, trzy w prawo, potem na dół raz, dwa, trzy, cztery i potem na dół raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i jeden w prawo, potem tutaj dwa, yy, yy, na dół i jeden na dół, kolejny jeden na dół, dwa na dół i tutaj łączycie. Co do kolorów, to tutaj gdzie są te dwa, to tutaj budujecie niebieskie i tutaj będzie niebieskie. To jest niebieskie wszystko. Potem tutaj dokładacie, o, tu będzie po środku biały. To tutaj i tutaj. To wszystko będzie białym. I tutaj czerwonym resztę. <clears throat> No i teraz dla Was to będzie sekunda, dla mnie to będzie trochę więcej. No i teraz będzie głównie takie cięcie do i będzie wszystko wypełnione. I właśnie no już to wypełniłem wszystko, tak więc yy, zostawcie suba, z, dzwoneczkiem, lajka, jeśli wam się podobało. Napiszcie w komentarzu, czy wam to też było jakoś potrzebne, bo nie wiem, czy jest potrzebne, jeśli nie jest, nie, nie budujecie. I do następnego odcinka.